Zwykły chłopak, który stał się królem polskiego YouTube'a. U jednych powodował uśmiech na twarzy, natomiast u drugich krzyk, płacz, a nawet traumy do końca życia. Na swojej drodze napotkał wiele przeszkód, które niejednokrotnie powodowały problemy w świecie internetu. Przez swoją twórczość zawsze wzbudzał wiele kontrowersji. Niegdyś internetowy żartowniś, dziś stoi na straży moralności w internecie, jednocześnie sam łamiąc wiele swoich założeń. Dziennikarz, zawodnik MMA czy stróż prawa w internecie? Kim jest naprawdę i jak ze zwykłego prankstera stał się ikoną internetu? Szanowni Państwo, Sylwester Wardęga.
Serwus. Dobra grafika, trochę jak w prawdziwym życiu.
Trzy słowa, daję ci.
Petard, tak?
Jest bardzo niebezpiecznie. Ludzie rzucają butelkami. Ale ja dbam o to miasto, bo jestem superbohaterem. Trzymajcie się, w razie czego wzywajcie. Znacie numer.
Coś nie powiedział i że puścił mu serię. Ale nie, poczekaj, poczekaj, nie, ja pierwszy, ja opowiem pierwszy żart, nie.
Pięciu? Ale czekaj, znasz żart na... Ale nie, ja pierwszy, a bo to jest krótkie, krótkie. Znasz żart...
Ale ja też krótki. Ja też to krótki żart, ale ja zapomnę, ty będziesz pamiętał.
<laughs> To jest krótkie, ale to jest od razu już. Dobra, dawaj.
Nie, ręce! Patrzcie na niego! Patrzcie! Tymek!
Niektórzy określają go mianem błazna, dla innych jest symbolem geniuszu. Jeszcze inni uważają, że zawsze tam, gdzie się pojawia, przyciąga za sobą problemy. Ale zacznijmy od początku. Poznajcie Sylwestra Wardęgę. Sylwester urodził się 31 grudnia 1989 roku w Warszawie. Dorastał, będąc uważanym za klasowego błazna, a jego psikusy znali nie tylko nauczyciele, ale i cała szkoła. Zawsze gotów na zaskakujący żart, zawsze gotów na wywołanie śmiechu i zawsze gotowy na kreatywną ekspresję. Wardęga po prostu nie potrafił przystosować się do tradycyjnego systemu edukacji. Jego dusza sztuki i kreatywności była zbyt silna, by zostawić ją w szeregach szkoły, gdzie indywidualność jest często tłumiona. Sylwester nigdy nie schodził ze sceny. Całe jego życie było pasmem niekończącej się komedii. Możemy śmiało powiedzieć, że Wardęga zawsze grał swoją rolę, bez względu na to, czy patrzyły na niego obiektywy kamer. Sylwester doskonale zdawał sobie sprawę ze swojego talentu, dlatego postanowił go wykorzystać. W tym celu 30 stycznia 2012 roku założył swój pierwszy kanał na YouTubie i jeszcze tego samego dnia opublikował tam swój pierwszy film.
Pierwszym filmem, jaki wylądował na kanale Wardęgi, był film pod tytułem Sumo Fight. Początkowo Wardęga był po prostu jednym z wielu i nic nie wskazywało, że to właśnie on osiągnie sukces. Przeciętny młody chłopak, który próbował wykorzystać potencjał YouTube'a do prezentowania swojej twórczości. Jego pierwsze filmy były skromne, nie wyróżniały się szczególnie wśród ogromu filmów innych twórców, ale już wtedy można było dostrzec pewną iskierkę niekonwencjonalnego humoru, która w niedługim czasie zaważyła na jego sukcesie. Początkowo jego filmy były mieszanką humoru sytuacyjnego, absurdalnych pranków oraz dawki czarnego humoru. Szukał inspiracji w komediach takich jak popularny w tamtych czasach Jackass, ale przekładał je na własne, unikalne dla niego otoczenie. Wardęga zawsze miał oko na to, co było pożądane i co mogło przyciągać uwagę widzów. Podczas gdy jego filmy zyskiwały na popularności, Wardęga jednak nie spoczął na laurach i stale podnosił poprzeczkę. W 2014 roku na kanale SA. Wardęga pojawił się film, który okazał się przełomem w jego karierze. Był to film pod tytułem Mutant Giant Spider Dog, dzięki któremu Sylwester osiągnął szczyt swojej sławy. Jego film został uznany za najpopularniejszy film na YouTubie w 2014 roku. Dziś ten materiał ma już ponad 183 miliony wyświetleń. Sylwester postanowił iść za ciosem, jednak kolejne filmy nie osiągały tak wielkiego sukcesu jak Pies Pająk, a liczne kontrowersyjne nagrania, w których dla przykładu bawił się z policją, doprowadziły go do sytuacji, kiedy musiał gruntownie przemyśleć swoją dalszą działalność. Postanowił więc stanowczo ograniczyć swoje wybryki i znaleźć dla siebie inną drogę rozwoju. Sylwester Wardęga, znany z dowcipów, które rozpalały publiczność YouTube'a, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Nie zawsze jednak był bohaterem tłumów. Początki kanału SA. Wardęga, choć pełne kreatywności, niewątpliwie pociągnęły za sobą wiele kontrowersji. Choć jego pranki wprowadzały w popłoch mieszkańców miast, przyciągały miliony widzów na całym świecie. Ale nie każdy mógł zaakceptować jego niekonwencjonalne metody. Przykładem był prank z pająkiem. To było coś więcej niż zwykły żart. Dla niektórych była to koszmarna, traumatyczna sytuacja. Wystarczy spojrzeć na reakcję ludzi, których wystraszył Sylwester.
Kolejnym punktem krytyki była brutalność niektórych pomysłów. Wardęga wprowadził pojęcie pranku na zupełnie nowy poziom. Często przekraczał granice komfortu swoich ofiar, ale dla wyświetleń był gotów na wiele skrajności. Wardęga był wielokrotnie krytykowany za naruszenie prawa. Policja często musiała interweniować z błahego powodu, jeśli oczywiście udało im się go złapać. A niektóre ofiary jego żartów nawet składały na niego skargi. Wiele razy musiał odpowiadać przed sądem za swoje działania, choćby w tym przypadku. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Tym razem ostatni głos należał do policji, która spotkała się ze znanym vlogerem w sądzie. Chodzi o głośny film Police Trainer, w którym sa. Wardęga nabijał się z kondycji policjantów. Sprawa trafiła już kilka miesięcy temu do sądu, a ten ostatnio wydał wyrok. Ostatni film z żartami Sylwestra na kanale sa. Wardęga ukazał się 3 lutego 2019 roku, ale nie oznaczało to, że całkowicie skończył z YouTube'em. Zrezygnował z robienia pranków, jednak na rzecz tworzenia filmów o tematyce społecznej, edukacyjnej, a nawet artystycznej. Filmy, które miały na celu nie tylko bawić, ale przede wszystkim inspirować ludzi do pozytywnych zmian. Była to diametralna zmiana kontentu od żartownisia do moralizatora. Jakie więc były pierwsze kroki Sylwestra w nowej przestrzeni? Jak to się stało, że postanowił zmienić swój wizerunek i czy na pewno poszedł w dobrym kierunku? No tu sytuacja jest już nieco bardziej skomplikowana. Niezłomny, niewzruszony i niezwykle kontrowersyjny. Tak mówiono właśnie o Sylwestrze Wardędze. Kontrowersje stały się właściwie jego drugim imieniem, a Fame MMA i Goats są dla niego nowymi polami do gry. Zanim jednak Wardęga dostał możliwość poprowadzenia swojej pierwszej konferencji przed galą Fame MMA 13, stał się szeryfem moralności i stróżem prawa na YouTube. A wszystko to za sprawą założenia kanału z nowym kontentem pod nazwą WATAHA Krulestwo, który powstał w 2014 roku. Tworzył tam filmy o aferach, dramatach czy konfliktach, jakie pojawiały się w świecie polskiego internetu. Pierwsze filmy na kanale nie miały dużego zasięgu, no na pewno nie były to liczby, jakie by satysfakcjonowały króla YouTube'a. Dlatego Sylwester musiał wyciągnąć najcięższy sprzęt i to mu się udało.
Fit para często nagrywała snapy, jak dzielnie się opiekuje młodszą siostrą. Jednak gdy snapy wychodziły zbyt drętwo, Daniel krzyczał na 10-letnie dziecko i kazał nagrywać jeszcze raz.
Wardęga wypuszcza film pod tytułem Cała prawda o Majewskich, gdzie wytyka im ich błędy w prowadzeniu się w internecie. Wypunktowuje ich każde zachowanie i z premedytacją oczernia ich wizerunek przed publicznością.
Wynik finansowy Abstract Group w 2019 roku strata minus 3 391 tysięcy. W 2018 roku strata minus 2 257 tysięcy.
24 września 2020 roku. Wtedy Sylwester celował w kolejne wielkie gwiazdy internetu, a dokładnie w kanał Abstrachuje TV, wypuszczając film pod tytułem Abstra bankrutują przez Friza i ekipę. W tym przypadku również jedzie bez litości po członkach kanału oraz całej spółce, wyliczając ich zyski i straty, ostatecznie publicznie nazywając ich bankrutami, co jak pewnie większość z was się domyśla, bardzo negatywnie wpłynęło na dalszy rozwój kanału Abstra. Wielu reklamodawców odwróciło się od nich ze względu na obawy, że projekt faktycznie idzie w kierunku upadku, co finalnie się sprawdziło.
Wersow skopiowała zdjęcie innej popularnej instagramerki i nawet jej nie oznaczyła. I Weronika mogła błyskawicznie uciąć dyskusję, napisać, że zapomniała oznaczyć i przeprosić.
15 stycznia 2021 roku na kanale Królestwo pojawia się film pod tytułem Sprytna Wersow. Chodzi w nim o rzekomą kradzież pomysłów na zdjęcia oraz logo kanału przez Weronikę Wersow. Wtedy jeszcze dziewczynę Karola Wiśniewskiego, którego zapewne znacie bardziej pod pseudonimem Friz. I tutaj również jesteśmy w sytuacji, gdzie wizerunek Wersow, Friza oraz całej ekipy został mocno poszarpany. Każdy z tych materiałów powodował wielką burzę w internecie i generował spore zasięgi w okolicach 2 milionów wyświetleń. Tym samym przechodzimy do punktu kulminacyjnego. 20 maja 2022 roku na kanał Sylwka ląduje film o Agacie Fagacie Fong, którą Wardęga również stara się punktować ze względu na dramę, jaka z nią wyszła. A dokładniej chodzi o głosówki, w których słychać doskonale plany Fagaty na wykorzystanie popularnych mężczyzn, zarówno w świecie internetu, jak i poza nim, do nabicia sobie fejmu. Lecz co dziwne, w tym filmie Sylwek co prawda wyjaśnia sytuację z Fagatą, punktuje jej zachowanie i pokazuje jej prawdziwe oblicze, jednak nie robi już tego w taki sposób, jak u pozostałych wcześniej wymienionych twórców.
Zostałem wciągnięty w tę dramę. Przez 2 lata Fagata wystąpiła u mnie na streamach 3 razy. Twardo mówiłem, że jeśli coś odwali, i tak nagram materiał o jej krzywych akcjach.
Zdecydowanie słychać, że hamuje język i nie skreśla z internetu twórcy, który chciał wykorzystać innych dla zasięgów. Sylwester Wardęga, niezłomny strażnik cyfrowej moralności, kreujący się na arbitra etyki internetowej, zawsze był tym, który konsekwentnie wskazywał na niebezpieczeństwo promowania toksycznych zachowań w sieci. Zrozumiałe jest, że jego działania były motywowane troską o młode pokolenia, które często uczy się życia właśnie z treści dostępnych online. A jednak ostatnie wydarzenia związane z Wardęgą wywołują zaskoczenie i niemały dyskomfort. Sylwek w swoim najnowszym rozdziale kariery postanowił połączyć siły właśnie z Fagatą, postacią, którą krytykował on oraz niejednokrotnie krytykowana była również przez innych twórców za jej afery i wystąpienia w internecie. Nagle mamy do czynienia z kontrastującymi obrazami. Wardęga nagrywający filmy z Fagatą, prowadzący z nią transmisję na żywo i promujący ją w internecie.
Zamknij mordę! Za cwer jebany!
Szalenie interesująca sytuacja. Przepraszam na chwilę, widzowie.
To chyba przeciwność tego, co do tej pory prezentował. Podobna sytuacja dotyczy organizacji Fame, choć zauważalna jest stopniowa poprawa ich obrazu. Moment, gdy Wardęga dołączył do ich szeregów podczas pierwszej konferencji na 13. gali, zaszokował wielu. Sylwester jakby przekreślił swoje dotychczasowe założenia i przekonania, do których tak gorliwie się przyznawał. Wydawało się, że otworzył drzwi, które zawsze wydawały się dla niego zamknięte. A wracając do jego wcześniejszych twórczości, które nijak mają się do jego obecnej rzeczywistości, bo to on przecież powodował wypadki samochodowe, biegając po mieście w stroju zombie. To on straszył niewinnych ludzi, zdając sobie sprawę z traumy, jaką może u nich wywołać. Na przestrzeni kolejnych miesięcy Wardęga poprowadził kilka konferencji dla Fame, a nawet dwa razy sam wkroczył do klatki oktagonu. I choć zawsze był tym, który wyjaśniał i krytykował w internecie, tym razem to on został wyjaśniony. Najpierw przez Kacpra Błońskiego, a później przez Ferrariego. Teraz po krótkiej przerwie od prowadzenia konferencji Fame, Wardęga postanowił powrócić do roli prowadzącego, co również wywołało wielkie zaskoczenie wśród widzów. A sam Sylwek podczas swojej nieobecności zaczął odkrywać nowe kierunki rozwoju. Między innymi projekt Goats na YouTubie oraz Ambasadę, która jest pomocnym kanałem, a nawet bardziej making of filmów z Goats, który również jest bardzo kontrowersyjnym tematem w jego kwestii, ponieważ content randkowy i sceny, jakie są tam nagrywane, z wykorzystaniem dziewczyn również wychodzą poza scenę moralności, której tak bardzo pilnował Wardęga. Projekt ten prowadzi wraz z włodarzami Fame MMA, Wojtkiem Galą oraz Michałem Boxdelem Baronem, ale także z innymi twórcami takimi jak Piotr Izak, Skowyrski oraz Kacper Błoński, z którym to właśnie konfrontował się w klatce na Fame MMA 9. A co wy myślicie o tym wszystkim? Czy Sylwester Wardęga jest hipokrytą? Czy po prostu człowiekiem, który potrafi grać według swoich zasad? Zdecydowanie lata doświadczeń w internecie robią swoje i stawiają Wardęgę w bardzo wygodnej dla niego pozycji. Ale jak długo jeszcze utrzyma się na szczycie? Dajcie znać w komentarzach pod filmem i dzięki, że z nami jesteście. Cześć!
Jak nazywa się...
Nie jest śmieszne.
Dobra, opowiedz pierwszy, ja się zastanowię, jak mój był, bo <laughs> nie chcę spalić.
Pytam się ciebie.
Jak to był ten żart, to ci wyszło.
Nie.
Pytam się, znasz
<laughs>